Tajemna miłość to jedno z najbardziej fascynujących zjawisk ludzkiej psychiki. Istnieje na granicy między świadomością a nieświadomością, przejawiając się w subtelnych gestach, przelotnych spojrzeniach i pełnych znaczenia ciszy. Carl Jung, badając głębię nieświadomości zbiorowej oraz indywidualnej psychiki, pomaga nam zrozumieć, że tłumiona miłość nie znika. Przenosi się do symboliki, mimowolnych działań i detali, których wielu nie dostrzega. Ale jak rozpoznać, kiedy mężczyzna kocha głęboko, lecz ukrywa swoje uczucia? Jakie sygnały przebijają się przez jego społeczną maskę i zdradzają to, co czuje, nawet bez słów? Aby pojąć tę dynamikę, musimy przyjrzeć się nie tylko oczywistym gestom, ale także psychologicznym i nieświadomym oznakom, które Jung opisywał w swoich pracach. Jung nauczał, że każdy z nas nosi w sobie cień, ukrytą część naszej osobowości, która zawiera pragnienia, impulsy i emocje, których nie ośmielamy się przyznać, nawet przed sobą. Gdy mężczyzna kocha w tajemnicy, jego uczucia mogą schować się właśnie w tym cieniu. Paradoksalnie oznacza to, że może zachowywać się w sposób nieoczekiwany, unikać ukochanej osoby, być wobec niej przesadnie krytyczny albo przejawiać zazdrość, której sam nie potrafi wyjaśnić. Takie zachowanie wynika z potrzeby ekspresji tłumionych uczuć. Psychika, dążąc do równowagi, może sprawić, że dana osoba działa sprzecznie, raz się zbliża, innym razem dystansuje. To klasyczny dylemat. Kocham, ale uciekam. Może się to objawiać drobnymi gestami troski ukrytej pod pozorną obojętnością, takimi jak pamiętanie o istotnych szczegółach z życia ukochanej osoby czy subtelna troska o jej dobrostan. Jednym z najbardziej oczywistych sygnałów tajemnej miłości jest spojrzenie. Według Junga oczy są portalami do nieświadomości, oknami, przez które wymykają się uczucia, które staramy się powstrzymać. Kiedy mężczyzna kocha w sekrecie, jego wzrok będzie inny, bardziej intensywny, trwający dłużej niż wymaga sytuacja, lecz szybko odwracany, gdy zda sobie sprawę, że zdradza zbyt wiele. To spojrzenie może pojawiać się w nieoczekiwanych momentach, gdy myśli, że nikt go nie obserwuje. Może to być blask w oczach, gdy z tobą rozmawia, albo ukradkowe spojrzenie, gdy sądzi, że nie zauważasz. W końcu nieświadomość zawsze znajduje sposób, by się ujawnić, a spojrzenie jest jednym z najpotężniejszych środków wyrazu. W teorii jungowskiej animus symbolizuje męski pierwiastek w kobiecej psychice, a anima kobiecy pierwiastek w psychice mężczyzny.
Kiedy mężczyzna kocha w ukryciu, może wewnętrznie zmagać się z konfliktem między swoją animą, pragnącą bliskości i emocjonalnego oddania, a swoim ego, które boi się odrzucenia, wrażliwości czy społecznych osądów. Ten wewnętrzny konflikt może objawiać się ambiwalentnymi gestami. W momentach intymności otwiera się emocjonalnie, ale zaraz potem wycofuje się i buduje mur. Ta emocjonalna huśtawka nie oznacza braku zainteresowania, lecz wewnętrzną walkę między pragnieniem a lękiem. Jak więc odczytywać te sygnały i radzić sobie z taką sytuacją? Zrozumienie znaków tajemnej miłości wymaga wrażliwości i umiejętności dostrzegania subtelnych szczegółów. Jak już omówiliśmy, tłumiona miłość często objawia się w cieniu, spojrzeniu oraz wewnętrznym konflikcie między animą a ego. Jednak istnieją także inne sygnały, które wymykają się spod świadomej kontroli i zdradzają ukryte uczucia. Miłość, nawet niewyrażona słowami, zawsze znajduje sposób, by przejawić się w działaniach. Mężczyzna kochający w sekrecie często okazuje to poprzez drobne poświęcenia. Może zmieniać swoją rutynę, by być w pobliżu, oferować pomoc bez proszenia czy robić dla ciebie rzeczy, których nie zrobiłby dla nikogo innego. Jung uważał, że archetypy bohatera i opiekuna są głęboko zakorzenione w męskiej nieświadomości zbiorowej. Gdy mężczyzna darzy kobietę prawdziwą miłością, nawet jeśli jej nie wyznaje, często instynktownie przyjmuje rolę cichego obrońcy. Może to objawiać się w dyskretnych gestach, upewnianiu się, że bezpiecznie wracasz do domu, pamiętaniu o ważnych dla ciebie sprawach czy oferowaniu wsparcia w trudnych chwilach bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Jeśli jego troska o ciebie przewyższa własną dumę czy wygodę, to silna wskazówka, że ta miłość, choć ukryta, jest prawdziwa. Kolejnym wyraźnym sygnałem jest dotyk. Mowa ciała potrafi zdradzić nawet najbardziej powściągliwego mężczyznę. Może szukać kontaktu w subtelny sposób, przypadkowe muśnięcie ramienia, poprawienie czegoś, co trzymasz, czy dłoń, która na ułamek sekundy za długo pozostaje na twojej, gdy podaje ci jakiś przedmiot. Jung podkreślał, że ciało wyraża to, co umysł próbuje ukryć. Gdy mężczyzna kocha, ale nie wyznaje tego wprost, jego ciało może go zdradzić. Nieświadomy dotyk może być fizycznym odzwierciedleniem tłumionych uczuć, wyrazem podświadomego pragnienia bliskości i emocjonalnego połączenia. Podobnie istotna jest jego reakcja na twój dotyk. Jeśli nawet niewielki gest, muśnięcie ręki, lekki dotyk na ramieniu wywołuje u niego zauważalną reakcję, taką jak zmiana wyrazu twarzy, uśmiech czy chwilowe zawahanie, oznacza to, że na głębszym poziomie emocjonalnym coś w nim się dzieje.
Tajemna miłość często przejawia się także w milczeniu. Jung twierdził, że nieświadomość wyraża się nie tylko w tym, co mówimy, ale i w tym, czego unikamy. Mężczyzna skrywający swoje uczucia może paradoksalnie unikać bezpośrednich rozmów o emocjach lub zmieniać temat, gdy pojawia się kwestia związku. Milczenie może także iść w parze z introspektywnym zachowaniem w twojej obecności. Może wydawać się zamyślony, niepewny, a nawet lekko spięty. Dzieje się tak, ponieważ jego umysł zmaga się z rozdarciem między tym, co czuje, a tym, co uważa za właściwe. Podobnie może zwlekać z odpisywaniem na wiadomości lub unikać inicjowania kontaktu, nie z braku zainteresowania, ale ze strachu przed ujawnieniem zbyt wiele i odsłonięciem swojej wrażliwości. Obawa przed odrzuceniem i potrzeba zachowania społecznie akceptowalnej fasady często sprawiają, że wycofuje się w momentach, gdy mógłby się odsłonić. Jednak jeśli mimo tego wszystkiego wciąż pozostaje blisko, zawsze obecny, uważny na to, co robisz, dyskretnie troszczący się o ciebie, to właśnie jego milczenie może mówić więcej niż tysiąc słów. Jak więc radzić sobie z taką niewyrażoną miłością? I dlaczego niektórzy mężczyźni wolą ukrywać swoje uczucia, zamiast je otwarcie wyrażać? Teraz przetłumaczę dokładnie twój tekst, bez zmian. Skoro już zidentyfikowaliśmy najbardziej subtelne oznaki tajemnej miłości, spojrzenie, nieświadomy dotyk, znaczące milczenie i drobne poświęcenia, pojawia się kluczowe pytanie. Dlaczego mężczyzna miałby ukrywać swoje uczucia, nawet gdy jego miłość jest silna? Jung uczy nas, że ludzka psychika jest głęboko kształtowana przez przeszłe doświadczenia. Wielu mężczyzn nosi w sobie emocjonalne rany, traumy odrzucenia lub uwewnętrznione przekonania, które uniemożliwiają im swobodne wyrażanie tego, co czują. Lęk przed odrzuceniem aktywuje nieświadomy mechanizm obronny. Wyznanie miłości to w istocie wystawienie się na ryzyko bycia nieodwzajemnionym. Dla niektórych ta możliwość jest paraliżująca, zwłaszcza jeśli istnieją w nich wątpliwości co do własnej wartości lub tendencja do chronienia się przed emocjonalnym bólem. Ponadto koncepcja rany narcystycznej według Junga pomaga nam zrozumieć tę niepewność. Jeśli mężczyzna miał w przeszłości doświadczenia, w których jego wrażliwość została wykorzystana przeciwko niemu, jego nieświadomość może utożsamiać wyznanie miłości z zagrożeniem dla własnej tożsamości. W efekcie może on woleć ukrywać swoje uczucia, niż ryzykować ponowne przeżycie bólu odrzucenia lub porzucenia. Ten strach może być również związany z obrazem społecznym, jaki chce utrzymać. Jeśli postrzega miłość jako słabość, a nie jako siłę, może celowo ukrywać swoje uczucia, nawet jeśli go to wewnętrznie rani.
W ramach teorii archetypów Junga istnieje powtarzający się wzorzec psychologiczny, który może wyjaśnić, dlaczego niektórzy mężczyźni przeżywają tajemne miłości. Archetyp milczącego kochanka. Ten archetyp ujawnia się, gdy ktoś kocha intensywnie, ale czuje, że nie może lub nie powinien wyrazić tego uczucia. Może to wynikać z okoliczności zewnętrznych, na przykład wcześniejszych zobowiązań, różnic społecznych czy kulturowych, lub wewnętrznych, strachu, niepewności, autosabotażu. Milczący kochanek często wybiera miłość z dystansu, pielęgnując swoje uczucia w ukryciu, żyjąc w świecie możliwości i marzeń, gdzie miłość pozostaje doskonała, ponieważ nigdy nie jest wystawiona na próbę rzeczywistości. To może prowadzić do idealizowania ukochanej osoby, co jeszcze bardziej utrudnia mu przełamanie milczenia. Taka idealizacja może być zarówno formą ochrony, jak i nieświadomym mechanizmem unikania konfrontacji z niedoskonałościami prawdziwej miłości. Jung wierzył, że idealizowanie kogoś oznacza rzutowanie na tę osobę nieświadomych aspektów samego siebie. W ten sposób ten mężczyzna może widzieć w tobie coś, czego w rzeczywistości poszukuje w sobie. Innym ważnym czynnikiem jest autosabotaż. Nieświadomość może działać w sposób paradoksalny, sprawiając, że ktoś odpycha właśnie to, czego najbardziej pragnie. Jeśli mężczyzna czuje, że nie jest wystarczająco dobry lub że w jakiś sposób nie zasługuje na miłość, może nieświadomie tworzyć bariery uniemożliwiające mu realizację tego uczucia. Może to przejawiać się w wymówkach, odwlekaniu działania, braku inicjatywy lub sprzecznych zachowaniach, zbliżaniu się, a potem dystansowaniu. Ten schemat często jest powiązany z raną animy, wewnętrznym, kobiecym aspektem męskiej nieświadomości, który, jeśli nie zostanie zintegrowany, może prowadzić do trudności w relacjach. Mężczyzna może nie zdawać sobie sprawy, że tkwi w nieświadomych przekonaniach, które uniemożliwiają mu pełne przeżywanie miłości. Ale co zrobić wobec tej tłumionej miłości? Czy należy czekać, aż on sam zdecyduje się na pierwszy krok, czy można mu pomóc w wyrażeniu swoich uczuć? Teraz, gdy rozumiemy powody, dla których mężczyzna może ukrywać swoją miłość, strach przed odrzuceniem, rany emocjonalne, idealizację i autosabotaż, pojawia się kluczowe pytanie. Czy można pomóc mu wyrazić to, co czuje? Czy lepiej poczekać, aż sam zdecyduje się na ten krok? Odpowiedź nie jest prosta, ponieważ zależy od konkretnej sytuacji. Jednak psychologia jungowska dostarcza cennych wskazówek, jak radzić sobie z taką tłumioną miłością. Jeśli mężczyzna ukrywa swoje uczucia, często dzieje się tak dlatego, że nie czuje się bezpiecznie, by je wyrazić. Aby miłość mogła zostać wyznana, konieczne jest stworzenie środowiska, w którym wrażliwość nie będzie postrzegana jako zagrożenie.
Jung wierzył, że indywiduacja, proces samopoznania i integracji nieświadomych aspektów psychiki następuje tylko wtedy, gdy człowiek czuje się wolny, by być sobą. Oznacza to, że aby mężczyzna mógł wyrazić swoje uczucia, musi mieć pewność, że nie zostaną one wyśmiane, odrzucone lub zlekceważone. Stworzenie bezpiecznej przestrzeni nie oznacza naciskania na niego ani konfrontowania go bezpośrednio, lecz pokazywanie w drobnych interakcjach, że jego uczucia są mile widziane. Może to obejmować okazywanie własnej emocjonalnej otwartości poprzez dzielenie się swoimi uczuciami, autentycznie, bez oczekiwań, zachęcanie go do mówienia o sobie, swoim życiu, lękach i niepewnościach, szacunek dla jego tempa i przestrzeni bez wymuszania natychmiastowych deklaracji. Często sama świadomość, że zostanie zrozumiany, może sprawić, że stopniowo znajdzie w sobie odwagę, by wyrazić swoją miłość. Jeśli mężczyzna kocha w tajemnicy, ale ma trudności z wyrażeniem tego, każdy mały gest wskazujący na emocjonalne otwarcie jest pozytywnym sygnałem. Może to przejawiać się w tym, że częściej szuka kontaktu wzrokowego, inicjuje bardziej osobiste rozmowy, w subtelny sposób okazuje zazdrość lub zaczyna dzielić się bardziej intymnymi historiami ze swojego życia. Takie drobne kroki mogą być próbą sprawdzenia gruntu przed bardziej otwartym wyznaniem. Strach przed odrzuceniem może sprawić, że będzie ujawniał swoją miłość stopniowo, czekając na oznaki wzajemności, zanim całkowicie się odsłoni. Jeśli dostrzegasz te sygnały, okazanie mu akceptacji i odwzajemnienie jego gestów może pomóc mu poczuć się bezpiecznie, by zrobić większy krok. Nie każda tajemna miłość przeradza się jednak w spełnioną historię. Zdarza się, że mężczyzna przez całe życie czuje, ale nigdy nie wyznaje swoich uczuć. I wtedy pojawia się nieuniknione pytanie, czy warto czekać? Odpowiedź zależy od dynamiki waszej relacji. Jeśli są wyraźne oznaki, że on po prostu czeka na odpowiedni moment lub potrzebuje więcej poczucia bezpieczeństwa, warto dać mu czas. Ale jeśli trwa w wiecznym cyklu tłumienia emocji i nie wykazuje realnych postępów, być może trzeba zaakceptować, że ta miłość pozostanie jedynie w sferze nieświadomości. Jung mówił, że prawdziwy rozwój następuje, gdy konfrontujemy się z naszymi najgłębszymi lękami. Jeśli on nie jest gotowy, by zmierzyć się z własnym strachem przed otwarciem się, może to oznaczać, że nie jest jeszcze gotowy, by w pełni przeżyć tę miłość. W takiej sytuacji pójście własną drogą może być aktem miłości do samego siebie. I paradoksalnie, może to właśnie sprawić, że on uświadomi sobie, iż musi działać, zanim będzie za późno.
Tłumiona miłość może być jednym z najbardziej intensywnych doświadczeń emocjonalnych. Przejawia się w spojrzeniach, które trwają o sekundę za długo, w niewypowiedzianych słowach i w gestach, które niosą głębokie znaczenie. Psychologia jungowska uczy nas, że nawet jeśli miłość nie zostaje wypowiedziana na głos, nie oznacza to, że nie istnieje, ale to od nas zależy, czy chcemy na nią czekać, czy wybrać własną ścieżkę. Jeśli dostrzegasz, że mężczyzna kocha cię w tajemnicy, kluczowe jest obserwowanie, zrozumienie i przede wszystkim podjęcie decyzji, co ta miłość znaczy dla ciebie. Bo w końcu miłość, która nigdy nie zostaje przeżyta, może pozostać jedynie echem tego, co mogło się wydarzyć. Jeśli ten temat do ciebie przemówił, zasubskrybuj kanał i dołącz do dyskusji. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek dostrzegłeś oznaki tajemnej miłości. Jakie było to doświadczenie? Porozmawiajmy o tym. Twoje wsparcie jest niezwykle ważne. Polub film, włącz powiadomienia i udostępnij, aby więcej osób mogło lepiej zrozumieć te sygnały.